Siemaneczko wszystkim. Jesteśmy dzisiaj we Wrocławiu na pokazach Wrocław Motorcycle Show. Są to targi typowo motoryzacyjne. W dalszej części wam też pokażę, jakie tutaj nowinki się wystawiają i marki. A my jesteśmy obecnie na naszym stanowisku. My się wystawiamy tutaj z naszą Husqvarną F C dwieście pięćdziesiąt, Suzuki L T Z czterysta i Can-Amem Renegade'em tysiąc. Mamy ze sobą również L T Z C B R-ów, bo są z nami, tam o siedzą. czterysta pięćdziesiąt C B R-ów, L T R czterysta pięćdziesiąt też C B R-ów. Jest też z nami tutaj spoko osóbka e, Whiteout.
Siema, widać mnie? O, teraz mnie widać, siema.
O. No. Potem zobaczymy się.
Jasne.
No. I widzimy się po prostu w dalszej części. Na jakichś pokazach może coś ciekawszego. Siema. Dobra, my lecimy z Whiteoutem. Lecimy zobaczyć pokazy stuntu. Występuje dzisiaj Rafał Pasierbek, Stunter trzynaście oraz drugi. Za chwileczkę wam opowiem, kto to jest. Przedstawimy ich wa-, przedstawię wam ich trochę bliżej. I prawdopodobnie uda się wejść i ograć motory, więc wam też was poinformuję o wszystkim i zrobimy mały wywiadzik tam z nimi. Widzimy się zaraz na pokazie. No, jesteśmy już na strefie tutaj Stunt F M X. Dzisiaj swoje pokazy ma Rafał Pasierbek i Marcin Głowacki. Kilkukrotni mistrzowie świata w stuncie. Czekamy na pokazy i coś zobaczymy.
No co?
Jak spadnie, to mu się nic nie stanie.
Rafał kilka razy w tygodniu trenuje po kilka godzin po to, żeby cały czas poprawiać swoje umiejętności i wykonywać coraz lepsze triki i osiągać błędnik, bo wam się udaje, więc kibicujemy dla Rafała. Ridingu ja tylko to powtarzał wielokrotnie, naprawdę wielokrotnie będę powtarzał sam stunt ridingu Marcin Głowacki
Moje?
Nie bez powodu, nie bez powodu jego technika, wykonywanie dokładnie wszystko, co wypala
No trzeba mieć odwagę.
Nitro jest wypalone po to, żeby w dniu dzisiejszym zaprezentować swoje umiejętności.
I umiejętności.
Zatem jeszcze raz wielkie brawa. Marcin Głowacki.
I odwagę. Nie chciałabym, żeby mój syn tak
Siemano wszystkim. My jesteśmy już drugiego dnia na targach. Ostatni dzień dzisiaj. Jeszcze wszyscy się zbierają. Nasze stanowisko prawie gotowe na dzisiejszy dzień. Czekamy na ludzi. Siema. Siemano. Widzimy się po chwilowej przerwie. My lecimy właśnie na pokazy ze Seberem i z Kubą. No. Widzimy się już na pokazie. No. Wczoraj były pokazy tutaj. Dzisiaj mamy Freestyle Family. Sztuki F M X. Czyli coś, co nas bardziej interesuje. Idziemy tak w miarę szybciej, żeby się fajnie ustawić, bo wam chcę ponagrywać. Ciekawie. No. No, tam pomiędzy ten. No, idziemy się fajnie ustawić i widzimy się, jak będą zaczynały się wszystko.
To już jest Radek, słuchajcie, dzisiaj międzynarodowy skład od Freestyle Family, polsko-czeski, także będzie e, naprawdę fajnie. Radek generalnie mega stylowiec, e, lata, no kozackie klasyki. Ja zaraz zacznę, bo mam trochę do rozdania rzeczy. Do drugiego. Uuu, dobra. Pierwszy mały był tu, dobra, brawo, jest, czapeczka leci do ciebie. A teraz jeszcze, jeszcze mega trudne pytania i coś do pucowania motocykla od Motula. Prosto. A co tam, mam dobre serducho, jest piękna pogoda we Wrocławiu. Tydzień temu we Wro- w Warszawie mieliśmy naprawdę trudno. Było, słuchajcie, padał deszcz, wiał wiatr, ale tak daliśmy radę. Wymieńcie. Bardziej chciałbym freestyle'owy typowo, bo whip oczywiście zaczął się od supercrossu, ale...
No mów.
O, dobrze, jest.
Ale słońce świeci, więc lipa.
I słuchajcie, słuchajcie, jeden z nich lata na K T M-ie, drugi na Yamasze. Prak, skoki tak zwane, practice jump. Także co? Na to rozgrzewkowy pokaz. Na trzy. Raz, dwa, trzy, hoło!
Niggas tryna flex.
I teraz największe brawa dla was, że przyszliście za...
Tell me that I'm lost and my game is in the bag. No, don't even wanna check. Niggas still wanna call it a day. Approach me and got shit to say. Talking to me like you wanted to stay. When they come back around and you still tryna play. Go and break it down for a nigga. Go and break it down just a little. Had love for a nigga, but they steady playing games with a nigga. Steady throwing names for a nigga. One time for you niggas, and I'm going with my stash. Tryna make it last. Thoughts overflow like they did in the past. Ain't with me, they still tryna ask. Fuck you wanna know about me? Fuck a nigga, bitch, up for forty O Z. Shit, I keep it low key. Many people saying that they know it, like there's plenty of the shit I ain't see. Catch me overseas in a fucking white tee. Bitches say Lavelle, man, I really want the D. Niggas say Lavelle, man, I really wanna see. Y'all know about me. Stress keeps building. Blood stops flowing. Brain got me open. Gone off a potion.
Kanał dwa, trzy, pięć.
Dwa.
Stress keeps building.
Siemaneczko. Yy, właśnie jest ze mną Mikołaj Tępka, siema.
Siemanko, siemanko, Zapsa z tej strony.
Co tutaj wystawiasz za maszynę?
Co tutaj za maszynka? Ja latam na Yamaha Y Z dwieście pięćdziesiąt w dwusuwie, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. To taka sztuka przerobiona typowo do freestyle motocrossu. Mamy tutaj kilka takich różnych przeróbek. Główna sprawa, wycięte siedzenie, obniżone, przespawana rama i wycięte boczki tutaj po to, żeby łapać rękoma tak zwane graby, robić różnego typu triki.
Aha.
Do tego zawieszenie całe jest przerobione po tuningu, beton generalnie, bo mega tutaj nas wciska na rampie i po lądowaniu jest mega strzał.
Mhm.
Do tego taka wysoka kierownica, żeby można było ro- robić różne triki przez kierownicę, nogi przekładać i tak dalej, ułatwia nam to troszkę. Do tego takie specjalne rączki, jak to wszyscy mówią, to są tak zwane flip levery. Czyli jak robimy jakieś salto z trikiem, możemy tutaj oprzeć się nadgarstkiem, przed ramieniem i wtedy łatwiej jest nam wrócić na motocykl, nie przelecimy przez kierownicę.
Mhm. Rozumiem.
Do tego taki stabilizator specjalny, to samo jak robimy flipa, żeby po lądowaniu i w ogóle po wyjściu z rampy, żeby prosto wyjść, to nam pomaga, bo wtedy jest bardzo sztywna kierownica. Tutaj zmieniamy sobie tam numerek.
Załóżmy na maksa, na ósemeczkę i ona już, już ciężko chodzi, a jak się tam zrobi na jedynkę, no to ona już, już sobie lata, nie?
Rozumiem.
Także taki bajer. Z ciekawostek takich tu też jest tak zwany foot lever. Wkładamy tutaj nogę, zahaczamy się i też pomaga nam to w różnych trikach.
A.
Może na następnym pokazie zrobię coś z tym, z tym bajerem. No i to z takich głównych przeróbek to wiadomo, jakieś modyfikacje w silniku, wydechy, pierdoły, żeby trochę ten motor był taki żwawszy, e, mocniejszy, zrywniejszy. No i, i tyle w sumie.
Dobra. To dziękujemy.
Dzięki wielkie.
Dzięki za wywiad.
Wbijaj na moje sociale także. Zapsa F M X.
Tak. <laughs> Do zobaczyska.
No pozdro.
Siemano.